Jakby, co, będę w pobliżu? Na razie. Santos? Dziwnie się czuję. Właśnie zerwałam z Niko. Tak będzie najlepiej. Starałam się, by wszystko wypaliło. Ale się nie udało. Niestety. Tak już jest i kropka. Dobrze zdać sobie sprawę, że podejmując decyzję, ryzykujemy utratę tego, co najważniejsze. Cóż. Takie jest życie. Skąd mam wiedzieć, czy postąpiłam słusznie? Są rzeczy, których nie da się naprawić, ale czuję ogromny ból. Muszę już iść. Przepraszam. Myślisz, że się uda? Jasne Zaczekamy na nią Oczywiście będziemy uczyć się razem, bo jesteśmy przyjaciółkami Tak Celi, ale z ciebie nudziara Nie masz z kim wyjść wieczorem? Bo ja mam Z kim? Nie pytaj jej Przychodzi po mnie Max. Posłuchaj, laleczko z odpustu. Wiemy, jakich wzdór nagadałaś Maxowi o mnie i Celinie. Jeśli ma tak mało oleju w głowie, by uwierzyć w twoje wymysły, to jesteście siebie warci. Miłej zabawy, Karliczko. Chodźmy. Gadaj co chcesz, a Max i tak chodzi ze mną. Jego strata, zysk Celiny. Spadajmy, niech się sztafiruje. Przed nią poważne wyzwanie. Mission impossible. Otwierajcie! Nie rób mi tego celi. Otwierajcie! Nie śmiej się mi. Jeśli nie Lola, to kto zrobił nam rewizję? Stawiam na Gastona. Gastona? Tak. Uważasz, że to podglądacz, który chce wiedzieć, gdzie rzucamy gadki? Moje zostawił, więc musiały być obrzydliwe. Nie, sama nie. Dziwne, że jest bałagan, ale nic nie zginęło. Najważniejsze, że zostawił klucz. Uniknęłyśmy kłopotów. Lepiej sprawdź dokładnie, czy wszystko masz. Moim zdaniem, tylko jedna rzecz. W takim razie zabieram się zapisanie opowiadania, ale nie tutaj. Cześć, Luchan. Co tu robisz? Urge, Musimy pilnie pogadać. Mamy mega problem. Mm -hmm. Rozdwoiły ci się końcówki włosów. No, Dorzej. Co? Lalka wymyśliła ohydne kłamstwa o Celinie, żeby odebrać jej chłopaki. Powiedziała, że jesteśmy. dziwne. Rozumiesz? Co? Musimy coś zrobić. Posłuchaj Max nie chce ze mną gadać. Pewnie myśli niestworzone rzeczy o mnie i mi. Będziemy pośmiewiskiem. Ta laska mafioła. Nie wiemy co robić. Zapłaci za to. Zaczekaj. I już coś zrobiłyśmy. Co? Zamknęłyśmy ją. Nie dobieraj Serio? Twój neuron działa. Zgadza się. Super. Gdzie ją zamknęłaś? W pokoju. Co? W pokoju. To źle? Nie jesteście głupie od urodzenia, czy podjęło was później? Zaraz ktoś ją otworzy. Czemu nie schowałeś jej gdzie indziej? Działałam odruchowo. Dlatego przyszłyśmy do ciebie. Nie ma tu Sol de la Rivy? Nie. Poszukam jej w pokoju. Nie! Co się stało? Zostań z nami. Jesteście słodkie, ale była tu, ale nie poszła do pokoju. Więc dokąd? Do domu. To prawda. Jaka szkoda. Szukam jej po całej szkole. Czeka na nią jakiś młodzieniec Max. Powiem mu, że wyszła. Nie. Zaczekaj. Nie rób sobie kłopotu. Lubimy Cię i nie chcemy, żebyś się męczyła. Niech Celina mu powie. Celina cię uwielbia, dzięki Wcale nie Właśnie, że tak Ja też cię lubię Wcale nie Nie? Dobra, zrobię to Wspaniale, padam znowu Chodźmy razem, muszę wracać do sekretariatu Nie Celina idzie sama Odpocznij Gandia mnie zajeździ Wątpię, na razie Dzięki, Celina a teraz powiedz, jak zamknąć lalkę w innym miejscu? Niech pomyślę. Dobrze, że mam tylko jeden neuron. Zaczekaj. Przepraszam, pomyliłem się. Nic nie wiedziałem. Chodź tu. Słucham. Pomożesz nam? Chętnie, ale w czym? Nie mam nic na koncie. Wszyscy są przeciwko mnie. Ratunku! Wypuśćcie mnie! Przepraszam, w porządku? I... Kim jesteś? Javier, przyjaciel Maxa. Jak tu wszedłeś? Klucz był w zamku, to magia. Co się stało? Gdzie Max? Nie mógł przyjść i poprosił mnie o przysługę, żebym zabrał cię do niego. Ale gdzie on jest? To niespodzianka. Max zabronił mi mówić pod groźbą śmierci. Co? Max jest w błędzie. Powiedział mi, że jesteś ładna, ale wyglądasz piękniej niż sądziłem. Przysięgam. Jakiś ty miły. Idziemy? Jasne. Max ma przystojnych kumpli. Dzięki. Dokąd idziemy? To niespodzianka. Nie rozumiem, czemu sol tak mnie okłamała. To podłość. Nie mogłaś cierpieć, że mnie lubisz. Ściekła się jako osa, a przecież nic nas nie łączy. To było nieporozumienie. Może pójdziemy na spacer pogadać. Lubię wiedzieć, dokąd idę. Nic nie rozumiem. Mówiłem ci, że Max przygotował niespodziankę. Jeśli ją zepsujesz, zabiję. Mnie. Idziemy? No dobra, zaczekaj. Mogę ci zaufać? Jasne. Masz tu szramy i wyglądasz trochę jak opryszek. Miałem wypadek motocyklowy. Chcesz tam niespodziankę? Tak, masz motocykl, jasne. Serio? Skoro wierzysz, że Javier już przybajerował lalkę, to skąd tam mina? W serce podpowiada mi, że to zły pomysł. Przecież jest zły pomysł.